Można zilustrować, odnosząc się do ludzkiej miłości, która jest odblaskiem odwiecznej miłości Bożej. Kiedy ktoś mówi kochanej osobie: jesteś dla mnie wszystkim, to co to znaczy? To znaczy, że bez ciebie jestem nikim. To znaczy, że bez ciebie jestem ubogi w miłość. Maryja w Nazarecie objawia skrajne ubóstwo ducha. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa, nie mojego, nie moich planów szlachetnych i pięknych, które związała z człowiekiem, którego kocha, ale według słowa Twego. Ubogi. Ma wszystko u Boga. I dlatego nie musi się bać, że coś straci. Bo jego skarb nie jest tu, ale tam. Mówię to do was, kochani bracia i siostry, którzy jesteście tutaj na wózkach inwalidzkich i sami swoim życiem moglibyście powiedzieć to dużo głębiej niż ja teraz. Do wszystkich, którzy w taki czy inny sposób doświadczają jakichś cierpień widzialnych i niewidzialnych, fizycznych i psychicznych i duchowych. Bóg w osobie Chrystusa z krzyża czyni narzędzie zbawienia. To jest pomysł niewiarygodny, którego człowiek by nigdy nie wymyślił. Chrystus ukazuje na krzyżu skrajne ubóstwo. Boże, w Twoje ręce powierzam. Pragnieniu sławy Maryja przeciw, przeciwstawia całkowitą pokorę. Człowiek pokorny to jest człowiek, który poznał do głębi prawdę o sobie, który wyzbył się złudzeń o swojej wszechpotędze, możliwości i wielkości. To człowiek, który nieraz w swoim egzystencjalnym doświadczeniu dotknął dna swojego jestestwa i nieraz właśnie tam, na tym dnie, w tej otchłani, możemy spotkać, który do tej otchłani zstąpił po swojej śmierci.
Maryja, służebnica Pańska, jest nieskończenie pokorna. Dziś często pokora jest rozumiana opacznie, jako chowanie głowy w piasek, uciekanie przed problemami. Nie. Pokora potrafi, kiedy trzeba, zabrać głos, powiedzieć nie, kiedy wszyscy mówią tak, i powiedzieć tak, kiedy wszyscy mówią nie, i stanąć w obronie, i narazić siebie, swoją reputację, swoje zdrowie, a może i życie. Jezus przybity do krzyża, który już nie mógł chodzić ani błogosławić, objawia najgłębszą pokorę. I wreszcie trzecia cecha, całkowicie pod prąd mentalności tego świata, który pragnie niezależności, który walczy o niezależność. Skądinąd jest to szlachetne w naszym polskim etosie. Trudno by sobie wyobrazić naszą historię i naszą tożsamość bez nieustającej walki o niezależność, o niepodległość. Ale tutaj idzie o takiego ducha niezależności, który się sprzeciwstawia Ewangelii, który jest pragnieniem autonomii ponad swoją miarę, czyli właśnie bycie jak Bóg, a to szatan obiecał Ewie na drzewie rajskim. I oto Maryja już w zwiastowaniu, oddając wszystkie swoje szlachetne plany, objawia swoją całkowitą zależność od Boga. Bez miłości się tego nie zrozumie, ale w miłości nawet ludzkiej, prawdziwej i głębokiej, czymże jest miłość dwojga ludzi, jeśli nie wzajemną zależnością, oddaniem, oddaniem w ręce drugiej ukochanej osoby, oddaniem wzajemnym. Chrystus na krzyżu objawia swoją całkowitą zależność od Ojca. Józef Ratzinger, kiedy zadawał pytanie, na czym polega tożsamość Jezusa Chrystusa wypowiedziana w słowach zapisanych w Ewangelii, w Jego czynach, i analizując wszystkie wypowiedzi Jezusa o sobie samym, dochodzi do wniosku, że tym D N A Jezusa Chrystusa, wcielonego Boga człowieka, jest całkowita zależność od Ojca jako człowieka. Całkowita zależność od Ojca. Proszę zobaczyć, że te, ta postawa, którą rozważamy w każdej tajemnicy Różańca Świętego, w każdej tajemnicy życia Maryi i jej Syna, jest całkowitą antytezą tego świata. W miejsce bogactwa ubóstwo.
W miejsce pragnienia sławy i decydowania o wszystkim, pokora. W miejsce pragnienia całkowitej niezależności, całkowita zależność. Przyznajmy szczerze, że to budzi opór również nas samych, bo w każdym z nas jest również jakiś ten stary człowiek, który się upomina nieustannie o swoje, o swoją, o swoją sławę, o swoją, swoje znaczenie, o swoje bogactwo, takie czy inne, materialne czy duchowe, o swoją niezależność. Cierpliwe rozważanie tajemnic różańca prowadzi nas do tej tajemnicy kenozy Jezusa Chrystusa. Spoglądamy na wizerunek Matki Bożej Żółkiewskiej. Tutaj kopia, ale przecież tuż obok, za ścianą w kaplicy mamy ten przepiękny barokowy oryginał, namalowany w żółkwi, czczony w tamtejszym kościele u Dominikanów przez wieki, a potem poprzez wojenną burzę przywieziony przez żółkiewskich Dominikanów do Warszawy i czczony odtąd tutaj na Służewie. Ten obraz był koronowany przez błogosławionego prymasa Wyszyńskiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Mija w tym roku dokładnie sześćdziesięciolecie tej koronacji. Na tym obrazie, jak na niezliczonych obrazach maryjnych i ikonach z Częstochowską na czele, cała postać Maryi jest skupiona na tym, którego trzyma na swoich ramionach. Ona istnieje dla tego maleńkiego dziecka, w którym mieszka sam Bóg. Bez niego całe jej życie właściwie traci swój sens. To kilka refleksji, którymi się chciałem z wami podzielić dzisiaj, w tym dniu, w którym oddajemy cześć Matce Bożej Różańcowej, ale też patronem tego dnia jest święty Franciszek. czwartego października jego wspominamy. Znający doskonale świętego Dominika, tych dwóch wielkich świętych dopełniało się w swoich charyzmatach. Pozwólcie, że zakończę Modlitwą świętego Franciszka, a właściwie przypisywaną mu, bo być może napisano ją nieco później, ale na pewno we franciszkańskim środowisku i na pewno wyraz, wyraża franciszkowego ducha, który jest duchem uniwersalnym. I myślę, że moglibyśmy włożyć te słowa w usta Jezusa i moglibyśmy włożyć te słowa w usta Maryi. A kiedy je czytamy, czy wypowiadamy w ciszy, czy na głos, pragniemy, aby stały się również i naszymi słowami. Panie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, abym niósł miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Spraw, Panie, abym mógł nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać. Nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć. Nie tyle szukać miłości, co kochać. Albowiem dając, otrzymujemy. Wybaczając, zyskujemy przebaczenie. A umierając, rodzimy się do wiecznego życia przez Chrystusa, Pana naszego.